Z tej strony Patryk Raven i witam Was w kolejnym odcinku z serii Prison Architect. Jak widać, od poprzedniego odcinka udało nam się już postawić kolejne biuro. Powstała już stołówka, budynek pod ambulatorium, wszystkie bunkbedy. Swoją drogą szkoda, że nie zostało to przetłumaczone. To jest chyba łóżko piętrowe. I podłączyliśmy już natrysk. Teraz, żeby dostać hajs, potrzebne jest zbudować łazienkę i dziedziniec. Dziedziniec, łazienkę już mamy, kwestia tylko oznakowania tego jako pomieszczenie. To nie jest żaden problem. Mamy dziedziniec, quest wykonany. Zdefiniuj łazienkę. Bierzemy łazienkę, zaznaczamy po całości, po równości. Jest łazienka. I żeby dostać 10 tysięcy, zatrudniamy sobie dwóch strażników i dwóch kucharzy. I dwóch kucharzy. Nie zatrudnię dwóch kucharzy, bo nie mam pieniędzy na drugiego kucharza. Poczekajmy sobie na krótki przypływ gotówki, żeby zyskać więcej kasy. Zdemontujemy. Drzewka zapewnią szybki przyrost hajsu za eksport. Tak więc jeżeli macie jakiś problem z pieniędzmi, demontujcie wszystkie drzewka, które są na boku i nie zapomnijcie posiać nowych. Jak nowe drzewka sieje się poprzez forestry. Jest to pomieszczenie, w którym nasi więźniowie mogą w późniejszym czasie sadzić drzewa i możemy je przerabiać w workshopie. Póki mogę, demontujemy wszystkie drzewa. Za eksport dostaniemy sporo hajsu. I jest, za eksport przyszło mi sporo, 700 dolców. Mam pieniądze, żeby dokupić następnego kucharza. I proszę, mamy 10 tysięcy, nagroda za spełnienie wymogów dotacji. W tym momencie bierzemy raport i mamy już więzienie w zasadzie sprawne do przyjmowania więźniów. Dlatego bierzemy transport all available. Wszyscy. W następnym transporcie mamy... U cholera. W kolejnym transporcie dostanę 35 więźniów. Jest to dosyć sporo. Pozbędę się więźniów niskiego ryzyka i przyjmę wszystkich 19, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. No dobra, tu się pomieszczą. Przyjmę wszystkich 19 więźniów wysokiego ryzyka.
A transport następny jest za 12 godzin i to mi zapewni 10 tysięcy hajsu. Koniecznie podłączyć kibelki. Kibelki podłączone. Teraz tak, żeby dostać następną gotóweczkę, to potrzebuję zbudować oddział medyczny. Oddział medyczny mamy. Zdefiniuję to jako pomieszczenie. Ambulatorium. Zatrudnić dwóch lekarzy. Brakuje mi łóżka medycznego. Łóżko medyczne. W zasadzie na razie damy jedno. Zatrudnij psychologa. Wchodzimy w biurokrację. Lecimy 5 godzin do osiągnięcia psychologa. Definiujemy kolejne biuro. Biuro, biuro, biuro. Można skrótowo pisać. I do biura, jak wiadomo, potrzebne jest biurko, szafka na akta i krzesło. Mamy 9000. Pieniądze zostawiam tylko po to, że przy transporcie więźniów mieć hajs na zakup dodatkowego personelu. Co już widać, stacja elektryczna osiąga prawie czwartą kreskę, więc dla pewności, żeby w trakcie działania naszego więzienia nie nastąpiło przeciążenie, z zaplecza dokupię sobie, cholera, jeden kondensator. Tylko jeden, bo to jest tysiak. Tysiak to dużo, a jednak mam ten zapas energetyczny. Ile jeszcze w biurokracji? Psycholog zaraz będzie. Zatrudnij dwóch lekarzy. I zatrudnij psychologa. Psycholog jest za 92, 3, 4%. Dosłownie za momencik. I jest, mamy psychologa. Okej, wyszliśmy na prostą po moich problemach finansowych. Koniecznie z personelu dokupujemy... Ilu? Będę miał 19 więźniów. Na pewno 4 strażników. Póki mam pieniądze, wezmę sobie szóstkę strażników.
I póki nie ma więźniów, bierzemy shakedown. Ponieważ gdzieś tam może być już na starcie kontrabanda we wszystkich towarach, jakie przyszły. Przed przyjściem więźniów 2 godzinki akurat przeszukają. Nie wiem, jak to jest z tą kontrabandą. Czy ona jest przeznaczona szczegółowo dla każdego więźnia? Z tego co widać to tak. Czyli na samym początku od powstania więzienia nie ma szans na jakąkolwiek kontrabandę. 40 minut i pierwsi więźniowie zaraz będą. Spowalniam czas i zobaczę sobie, jakie dodatkowe dotacje mogę sobie wziąć. Podnieść maksymalną liczbę więźniów do 15. 53 tysiące od razu, ponieważ moja maksymalna liczba więźniów to 24. Konserwacja więzienia. Odblokuj konserwację, sprzątanie, ogrodnictwo, brygadzistę, przynajmniej dwóch woźnych i ogrodnika. To się przyda. Prawa do odwiedzin. No, to zbudować świetlicę, pokój odwiedzin. To na razie sobie zostawię. Certyfikacja bezpieczeństwa. Szef ochrony, 10 strażników, patrole, 3 strażników do patrolów. Czyli to bym mógł zrobić. To bym mógł zrobić, to jest 20 tysięcy. Resocjalizacja poprzez edukację. Niekoniecznie. Pokój szkoleniowy, ławki. To zostawiłbym na później, na nagły zastrzyk kasy. Zbuduj pokój socjalny, upewnij się, że 5 strażników nie ma przydzielonych, zadbaj i zapewnij, aby twój personel się nie przemęczał. Krótka inwestycja, długa inwestycja i blok więzienny B. Czyli zacząłbym po prostu od konserwacji więzienia i od certyfikacji systemu bezpieczeństwa. Dobrze mówię? Szef ochrony, 10 strażników, dokładnie. W tym celu dobudujemy sobie biura. Dostawiamy biura. Od razu podłączamy je z zapleczem. Podłączamy energię. Dostawiamy kolejno drzwi do każdego z biur. I to już będę miał biura w zasadzie na zapas. Jakaś magia mi się tu dzieje. Czemu oni wchodzą tędy? Faktycznie, tu źle postawiłem. Ogrodzenie. Ogrodzenie dostawiam w tym miejscu.
Jak postawiam ogrodzenie, to dokładnie jest ogrodzenie powstało. Burzymy. Jak to zrobić, kurczę? Na razie zburzymy tylko tą ścianę. Będą sobie wchodzili tędy, a następnie do pomieszczenia tymczasowego. Odblokuj ogrodnictwo, sprzątanie. Dobra, lecimy. Konserwacja. Bezpieczeństwo jest potrzebne. Polityka więzienna. Raporty mi umożliwia. Konserwacja, będę miał dopiero ogrodnictwo, czyszczenie, czyli czekamy. Czekamy, żeby nie mieć nic w zapasie. Pierwsi więźniowie już wkroczyli. Mamy Baltazara, Waldeza. I tutaj ładnie sobie we dwójkę wszyscy mieszkają. Żeby nie było burt w późniejszym czasie. Przechodzimy do raportów i sprawdzamy sobie, gdzie to było? Harmonogram. Mamy 2, 4, 6, 8, 9 godzin spania. Co za dużo, to niezdrowo. Następnie po spaniu 7 rano wszyscy lecą do łazienki. Później idą z łazienki na 2 godziny do... może nie na 2 godziny do celi. Póki więzienie jest małe, nie chcę burt. Niech mają od razu po łazience wolny. Pójdą sobie się wolnym. Nie. Idą na dziedziniec na godzinkę. Później siedzą w celi. Idą na posiłek, który będzie wcześniej. Następnie po posiłku idą na dziedziniec. Po dziedzińcu do celi, mają 2 godziny czasu wolnego, posiłek do celi i spać. Jak ładnie, grzecznie sobie tu wszyscy chodzą. Myślę, że zakup jeszcze 2 strażników to nie będzie głupi pomysł. Ok, siatkę już usunąłem, żeby mieli tu przejście. Przesunąłem ją stąd na wschodnią część. Mają dostęp do ambulatorium, tak więc spokojnie. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś burt większych. To mi się nie podoba. Jak nacisnąć spacja? Zablokujemy. Chciałem przeszukać karton, ale widzę, że nie mogę. Zatrudnię ogrodnika, szef ochrony, 10 strażników. Okej, strażników już mogę w zasadzie do 10 kupić. Cholera, ja kupiłem przez przypadek jeszcze jednego. Ich jest 11. Nie zaszkodzi. Ty jeszcze, misiek, idziesz tu. Popilnuj wszystkich. Transport więźniów. Zmieszczę jeszcze piątkę, dlatego weźmiemy tylko do 5.
A, teraz tak zrobili. Fill to 24. Dopełnij do po prostu jednego, weźmiemy może niskiego ryzyka. Jest mniej pieniędzy, ale będzie biednym. Biednym, którego będą katowali. Dostaję tu informację, że mnie przerywa w trakcie, jak mówię, dlatego poprawiłem sobie lekko mikrofon. Mam nadzieję, że w tym momencie będzie mnie lepiej słychać. Już widać, jest ostry syf w kuchni, dlatego też dążymy do zrobienia konserwacji więzienia. Ponadto, póki mam jeszcze pieniądze, a więźniów przybywa, z 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24, ok. Nie potrzebuję dokupywać stołu i ławek, ale w późniejszym czasie, jak poszerzę moje więzienie z prawej strony, to koniecznie muszę dodać więcej stołów i ławek. Był śmieszny dźwięk, to znaczy, że powstała już konserwacja. Zanim jednak zatrudnię sobie z personelu mojego brygadzistę, koniecznie dostawiamy ceglane ściany, oddzielamy biura, pomieszczenia, biuro. Kasujemy plan biura, stawiamy każde biuro oddzielnie i klasycznie do każdego z biur dodajemy. Może tu damy na odwrót, żeby... Albo nie, zachowamy sobie symetrię. A propos symetrii, to już widzę, że jakoś tak drzwi kijowo poustawiałem, no ale dobra. Idealnie nigdy nie będzie. Krzesełeczka, szafkę na akta. No i chyba jest. Biurka już idą. Krzesła też już idą. Ile mam pieniędzy? 76 tysięcy, sporo. Budynek ceglany. Chętnie dobuduję w tym miejscu recepcję. Delikatnie mnie przycięło. Więźniowie mają posiłek. Zobaczmy sobie posiłki więźniowie. Liczba posiłków zgadza się z liczbą więźniów, tak więc spokojnie. A propos posiłków, czy mogę już regulować ich jakość? Polityka.
Nie mogę. To było, zdaje się, w potrzebach. Nie ma możliwości poprawy, zmniejszenia tego, ile jedzenia dostają. Tym się zajmiemy później. Zatrudnij szefa ochrony, patrole. Czy jest już szef ochrony? Bezpieczeństwo dopiero się robi. A patrole muszę odblokowywać? Muszę. Dodatkowy 1000. Więźniowie idą do celi. Jak ich samopoczucie? Nie odblokowałem jeszcze z tego względu, że nie mam... Chociaż nie, psycholog jest. A czy jest jakaś opcja do psychologa? Nie. Ogrodnictwo i czyszczenie muszę dodać. Jakoś się sprawdzało, jakie mają więźniowie samopoczucie. Służby, personel. Nie mogę jeszcze przydzielać strażników do poszczególnych pomieszczeń, dlatego ręcznie muszę ich oddelegować do celi. Niech ich posprawdzają. Przeszukamy losowo kilka cel. Niech się boją, niech wiedzą, że przeszukania odbywają się. No i jest. Pierwszy koksu idzie do izolatki. Już chciał kogoś zarżnąć. Ten wygląda niepozornie. Okej, czysto. Czy już odblokowaliśmy bezpieczeństwo? Tak. Z personelu <clears throat> zatrudniamy brygadzistę i zatrudniamy dyrektora. Jak zatrudniłem już dyrektora, mogę wziąć patrolę i rozmieszczenie. Niedostępne, wymaga rozmieszczenia. Gdzie mam rozmieszczenie? Cholera, tu. No dobra, to odblokowywujemy. Przedziel trzech stron. Tak, priorytetem są patrole i dopiero wtedy dostanę 10 tysięcy. A póki mam hajs, to rozbuduję następne cele. Bunk bedy, podwójne łóżka, żeby pomieścić więcej więźniów. Do każdego toaletę. Raz, dwa, trzy, cztery. I w zasadzie... A, jeszcze podłączyć rury. Toaleta jest tu. Jedna tu. Każda znajduje się na narożu.
Okej, zgadza się. Jak stoimy z energią? Mam trochę pieniędzy. Dokupię sobie kondensatory jeszcze dwa. Na dole postawię budynek ceglany, który w przyszłości posłuży mi jako kolejny generator. Może tutaj stać, to nikomu nie wadzi. I tutaj, co się tu stało? No i właśnie, to jest to. Jeżeli stoi już jakiś płot, to muszę ręcznie przerabiać na ceglaną ścianę. Wziąłem ceglaną ścianę? Tak. Obiekty. Czy tu mają być drzwi? Czy ma tu być drzwi więzienne? Zobaczmy sobie w pomieszczeniach. Recepcja. Wewnątrz biurko, stół, krzesło. Nie. Może mogą być zwykłe drzwi. Obiekty, drzwi. Biurko. Biurko jest. Do tego dostawimy sobie krzesełko. Dodamy sobie jedną ławeczkę. Tu jest 4. Może w ten sposób. Rozmieszczenia jeszcze nie mam. Jeden strażnik niech przyjdzie tu i otwiera wszystkie drzwi. Co jest potrzebne? Patrole jest 83%. Ogrodnictwo idzie. Dwóch woźnych. To jeszcze nie mogę i zatrudnię ogrodnika też jeszcze nie mogę. W celach nie wiem, co się dzieje. Więźniowie idą do łazienki, więc dwóch strażników wysyłam szybko do łazienki. Są wkurzeni brudem. No okej, niech się wkurzają. Od razu mogę postawić już na zapas pierwszy budynek.
57 tysięcy, tak. Postawię pierwszy budynek, który w przyszłości posłuży im jako miejsce pracy. Zdaje mi się, że to jest też potrzebne, aby mój dozorca był w stanie w ogóle funkcjonować. Dostawiamy drzwi, czyli tak jak zgodnie z planem w tym miejscu. No i czekamy, aż powstanie. Przyjdzie następna dostawa więźniów. Zdaje się, już przyszła. Oj, coś tu nie dałem sobie rady z transportem. Tak, przyszła duża liczba więźniów niskiego ryzyka. No okej. Koniecznie jeszcze dokupię 5 strażników, niech działają. Z obiektów dokupujemy 3 stoły i ławeczki i kosze na śmieci. W którą stronę jest odwrócony? W tą. Więźniowie się zablokowali, dajcie jednego tu. Chodź tu, misiek, chodź, chodź. Wszyscy są na wstępie przeszukiwani. Już znaleźli jakąś kontrabandę, ok. Czyli całość funkcjonuje. Poprawiamy sobie ścianę. Ceglana ściana. I zmieniamy pomieszczenie jako schowek na produkty czyszczące. Ok. Mamy nowy personel. Jest to woźny. Ile potrzebuje woźnych? Dwóch. Weźmiemy sobie czterech. Niech sprzątają. No i myślę, że w tym miejscu skończyłbym drugi odcinek serii Prison Architect i wrócimy w momencie, kiedy wszystkie te wprowadzone przeze mnie zmiany zostaną ukończone. Zapraszam Was do oglądania następnego odcinka. Hej!